Siemano mordy, dzisiaj wielka premiera, jestem Majki Pleciona, ze mną jest...
Krzychun Wędkarski, cześć!
I właśnie wjechały multiplikatory od Hype Tackle, seria H2, rozmiar 150, czyli mega uniwersalne multiki, którymi obsłużymy większość przynęt na rynku, ponieważ słuchajcie, startują już tak naprawdę od 10 gramów. Łowiliśmy z Krzychem sandacze w tym roku i normalnie łowiłem gumami 10 cm na 5-gramowych główkach i bez problemu rzucałem sobie, zobaczcie, tutaj mam w tym momencie 7-gramową główeczkę, mam dość krótką wędeczkę, bo wędeczka jest 2, 2, 1, także taka bardziej łódkowa bym powiedział. I zobaczcie, jak to tutaj to leci. Widzicie, to po prostu leci, nie ma z tym problemu. Rzuty 35-40 metrów są tak naprawdę bardzo wystarczające, nawet z brzegu, także jak łowicie w jakichś mniejszych parkach, jeziorkach, tak, jak najbardziej to się Wam sprawdzi.
W kanałach, szczupaki.
A słuchajcie, górny ciężar wyrzutu oscyluje w okolicach 80-90 gramów. Testujemy te modele około 1,5 roku, już łowimy na nie i przerabialiśmy różne rzeczy. Co jest bardzo ciekawe, pomagali nam przy designie tych kołowrotków ekipa od Bass Pro Shop, od Johna Morrisa, która projektowała jemu wędki. Oczywiście będzie też materiał o tym u nas na kanale. To jest finalny kolor, jaki wybraliśmy, taki, żeby maczował się z naszymi wędeczkami. Przełożenie 6,3 do 1, ale nawój to 67 cm, czyli taki idealny. Jeśli chodzi o multiplikatory, to nie bójcie się wysokich przełożeń, bo 6,3 1 to naprawdę nie jest wysokim przełożeniem. Weźmy dla przykładu taką bestię, która ma przełożenie 5 i 8 i coś takiego i tak, i tam jest właśnie też około 70 paru 80 cm nawoju, więc to jest taki normalny nawój, jak przy normalnym, jeśli byśmy przyrównali do stałoszpulowego, jakiś 5,3, coś takiego. Także jeśli byśmy mieli zbyt wolne tu przełożenie przy tej rozmiarze multiplikatora 150, to po prostu przy łowieniu tak naprawdę z jiga czy jerkowaniu, tak jak rzucę, nie dawalibyśmy rady wybijać przy podbiciu linki. Czyli chodzi o to, że jak podbieramy, to idealnie. Jak jeżeli mieliśmy za niskie przełożenie, to robiliśmy, słuchajcie, było podbicie i tak trzeba było wybierać.
Trzeba nadrabiać, nie?
Podbicie i trzeba nadrabiać. A tu jest spokojnie, sobie podbijamy, hop, hop. Także to przełożenie też dobieraliśmy, testowaliśmy różne i to tutaj jest najbardziej uniwersalne w tym multiplikatorze. Więcej o szczegółach technicznych tutaj już Wam powie Krzychun.
Tak, słuchajcie, kołowrotek mimo swojej bardzo mocnej budowy i niewątpliwie bezawaryjnym tutaj działaniu cechuje się też bardzo niską wagą, bo jest to jedynie 163 gramy, co pozwoli nam na złożenie zestawu tak naprawdę z każdą wędką castingową od wędek dwudziestokilkugramowych tak naprawdę do tych wędek w górnym zakresie rzutu tego kołowrotka, czyli myślę, że 70-80 gram. Ja tutaj nawet łowię 85 i zupełnie zobaczcie, że to tak, super to leży, super się tym rzuca.
Jest to idealny zestaw tak naprawdę.
Mogę tak naprawdę zastosować. Majki ma w tej chwili główkę chyba 7 gramów, przynętę około 15 gramów, tak?
Tutaj. Na wędce 50-gramowej, tak.
Ja mam 14 gramów główkę, przynętę też podobnym tym i tak naprawdę macie taką rozpiętość, taką możliwość dobrania przynęty.
Tak jakbym powiedział, możemy stosować to od wędek sandaczowych delikatnych 20-30 gramów wyrzutu, nawet do tych kastów 100-gramowych wyrzutu możemy te kołowrotki stosować. I zaraz Wam właśnie, tutaj jesteśmy nad wodą dlatego, żeby Wam pokazać, widzieliście jak już pod małymi przynętami one działają i teraz pokażemy Wam pod średnimi i większymi przynętami.
Tak jest. Tutaj jeszcze tak, warto wspomnieć, że kołowrotek posiada hamulec magnetyczny z prawej strony. 5 jego ustawień od najlżejszego do najmocniejszego. Oczywiście piątka jest najmocniejsza, czyli będzie nam najmocniej hamować. Plus tradycyjny hamulec docisku szpuli. Także klasyczne rozwiązania sprawdzone. Fajne knobiki z pianki Ewa, zobaczcie. Takie bardzo pewnie trzymające się, bardzo pewnie się je trzyma i bardzo przyjemnie. Tutaj nie ma żadnego, że odcisków narobicie czy cokolwiek. Fajny tutaj design tego pokrętła hamulca szpuli, zobaczcie, z naszym rekinkiem hajpowskim. Szpula jest bardzo mocno wyfrezowana, więc to, tak jak wspomniałem, daje nam szansę rzucenia nawet tymi najlżejszymi przynętami. Jest ona bardzo lekka, bardzo ładnie oddaje plecionkę, więc śmiało możecie poszaleć i z tą wagą znacznie, znacznie zjechać w dół.
Teraz pokażemy Wam, jak one pracują pod przynętami. Teraz założyliśmy przynętę 15 cm z główką 15 gram, około 55 gramów cały zestaw. I teraz chciałbym Wam pokazać, że nie ma co się bać. Krzychu nie jest jakimś tam super kotem.
Ja lubię kasta, ale nie jestem jakimś specjalistą, nigdy nie twierdziłem.
Tak. I masz ustawiony teraz
Teraz sobie ustawiłem czwórkę, ale już widzę, że jest troszeczkę za mocno, za chwilkę go troszeczkę obniżę tutaj.
w dół zjedziesz, tak?
Tak, w dół zjadę, bo widziałem, że troszkę ta przynęta mi za bardzo hamuje.
Ale chciałbym pokazać Wam, że możemy ustawić spokojnie sobie piątkę na początku, jak się uczymy i jak to pracuje. Także może ustaw mi, Krzychu, na piątkę i ja bym może pokazał, jak przy piątce, że w ogóle nie trzeba tak naprawdę, zobaczcie, w ogóle nie trzeba niczego się bać.
No dobra, to jedziemy od piąteczki. Proszę.
Ustawiona jest piąteczka i zobaczcie, niczego się nie...
Czyli tutaj tak naprawdę ryzyko stworzenia się brody jest tak minimalne, że praktycznie no, ciężko będzie.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Widzicie? I leci nam, dolatuje w tym momencie do warkocza, jeśli chodzi o tą piąteczkę, tak? No, zrobienie się brody przy takich ustawieniach jest minimalne. I teraz jeżeli bym ustawił, ja takiego łowiłem tą przynętą już wcześniej, to takim optimum, że te brody się nie robią, a lata daleko, to jest, słuchajcie, tutaj około 2 z haczykiem, tak? I teraz pokażę Wam, że ten rzut dosłownie będzie o 10% dalszy, tak? Także jak rzucę tym, więc To już widzicie, leci, to leci tak swobodnie. No, może trochę więcej.
No, troszeczkę dalej.
Słuchajcie, jakieś powiedzmy, oceńmy to 10 metrów więcej, tak?
Troszeczkę dalej.
10, 12.
Tak, ale słuchajcie, no to jest, tutaj jest, jeżeli dopiero się uczycie kasta, to jest bardzo dobry wybór, bo tak jak widzicie, przy tym mocniejszym ustawieniu, no okej, rzut będziecie mieli troszeczkę krótszy, ale dacie radę rzucić, nie będziecie mieli brody za brodą, więc to jest na pewno bardzo duża przewaga tutaj, jeżeli chodzi właśnie o technologie zastosowane w tym kołowrotku, że pozwalają nawet, powiedzmy, osobom dopiero uczącym się w miarę komfortowo łowić, tak?
I co jest najważniejsze, słuchajcie, zobaczcie, co tu jest, jest terkotka. Tak? Teraz niektórzy po prostu w dobrych kołowrotkach muszą dokupywać, to u nas to jest w standardzie.
W standardzie.
Teraz pokażemy Wam jeszcze, jak na przykład z cykadą, bo jest to ciekawe. Ja na przykład tym zestawem tutaj mam wędkę do 85 gramów wyrzutu i ja taką wędką łowię na cykady, też niebawem będzie o tym materiał, na cykady właśnie, na ten prototyp cykady od Hype Tackle. Złowiłem życiówkę z Bugu, jeśli chodzi o sandacza w tym sezonie, tak? Także to też jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, cykada już zamontowana na zestawie. A, podkręcimy trochę jeszcze, zaszalejemy troszeczkę z rzutem. Gotowi do strzału? 3, 2, 1. Słyszycie, jak to leci? Leci, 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 leci. Zobacz, Krzychu, zawarkocz aż, no.
Pięknie.
Takie rzuty, także ten kołowrotek ma, no, szerokie zastosowanie. I teraz jeszcze na koniec, a co tam, pokażemy Wam, przeciążymy troszeczkę zestaw, tą wędeczkę, bo to mamy wędeczkę do 85 gramów wyrzutu i założymy na koniec jerka od Hype Tackle, który waży aż 86 gramów, czyli to jest już górny ciężar wyrzutu tej wędki, tego kołowrotka. Zobaczcie, jak wędka w tym momencie wygląda, jest przegięta. I teraz stawiam sobie, to jest duża waga, więc dokręcam sobie pokrętło z jednej strony. Tutaj sobie też możemy dokręcić na przykład na trójeczkę, żeby się nie bać, że urwiemy taki drogi zestaw i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja nie muszę używać żadnej siły. Bam. Teraz mogę na przykład ustawić sobie już w drugim rzucie dwójeczkę. Także słuchajcie, górna granica, dolna granica to jest 10, 80, 90, 100, no to już takie naprawdę top of the top. I co jest najważniejsze, na sam koniec może powiemy, kochani, cena. Zaraz myślicie, kurde, Pleciona, miliony monet. No właśnie nie. Słuchajcie, taki multiplikator o tak szerokim wachlarzu, tak pracujący w tym momencie jest dla Was w budżecie H2, czyli 390 zł. A to dzisiaj nie wszystko, bo będziemy mieli jeszcze dla Was lepszą ofertę, także rzućmy jeszcze raz sobie tutaj tym już po rozluzowaniu, żebym Wam pokazał. Ustawię teraz sobie dwójeczkę, słuchajcie, około 2 i zobaczcie, co się dzieje z takim dżereczkiem.
Patrzcie, co się dzieje, jak to leci. Bam! Dobrze, troszeczkę teraz może o marce Kraken. Marka Hype Tackle to jest marka, na którą się spuszczamy może nawet za dużo, a marka Kraken to jest ta, gdzie będziemy mniej się spuszczali, robili bardzo duże zamówienia i będziemy wykręcać cenę do maksimum, więc może zacznijmy od ceny tym razem. To jest multiplikator, który na półce stałby gdzieś w okolicach 420-30 zł.
400, tak, 420 zł to jest taka uczciwa cena za ten multik.
I słuchajcie, my w Krakenie chcemy, żeby zawsze wszystko było na top dealsie, więc cena od razu na start to jest 279 zł. W zestawie są dwie rączki. Dostajecie korbę taką jak tu, pojedynczą, mocną i power i podwójną.
Power, tak, power knob i klasyczną podwójną.
Słuchajcie, w tym multiku, to jest rozmiar 300, macie aż 16 kg hamulca i oczywiście terkotkę.
Terkotka, Line Alarm System. Tutaj jeszcze tak, przełożenie to jest klasyczne 6,3, czyli to takie najbardziej uniwersalne dla multiplikatorów. Tak jak Majki wspomniał, 16 kg hamulca, więc niesamowicie jest to tutaj wykręcone. Poza tym tak, Power Drive System, czyli wzmocniona przekładnia, czyli najcięższe przynęty, tak naprawdę największe. Myślę, że 200 gram tutaj nie będzie wielkim wyzwaniem. Ile ten sweeper waży?
Tu mamy setkę, zaraz założymy 160, ale słuchajcie, no rzucać, mało kto rzuca takimi przynętami 160-200 gramów, zazwyczaj jest w okolicy 100 gram, a co jest najfajniejsze w tym multiku, <laughs> że nim komfortowo rzucamy już 20-gramowymi przynętami też. Zobaczcie, tu mamy sweeperka, który leci, to leci samo, zobaczcie. Także to był sweeperek 100-gramowy, a zaraz zmienimy sobie, założymy przynętę cięższą, 160 gram slidera 16, mocno przeciążymy kij, bo to jest kij, słuchajcie, do 110 gram wyrzutu, także będzie mocno przeciążony, ale chodzi o to, żeby pokazać Wam multiplikator w akcji. Proszę bardzo, leci. Katapulta.
Tu widzicie, że szpula jest naprawdę ekstremalnie głęboka. Myślę, że z powodzeniem możecie zastosować tutaj 200-250 metrów plecionki, nawet 30 i łowić te największe wymarzone ryby. Kołowrotek waży 235 gram. Przy tym przełożeniu 6,3 do 1 nawój na jeden pełen obrót korby to jest 84 cm, więc po prostu przez rozmiar jest to dość duży nawój, więc będzie wygodnie wybierać tuż przy zerkowaniu, a zawsze możemy troszeczkę wolniej pozwijać przynętę ciągniętą jednostajnie, tak?
Co ciekawe, testowaliśmy też ten multiplikator przy łowieniu sumów z werta i sprawdził się nam.
No ogólnie jak ta pojedyncza korba tam to dobrze dodaje takiego powera, nie? Przy łowieniu właśnie w wercie dużych ryb.
Tak.
Słuchajcie, był test ekstremalny w stronę <laughs> maksymalnego tutaj przeciążenia wędki. Teraz mamy test ekstremalny w dół, cykada 28 gramów?
23.
23 gramy cykady. Zobaczymy, czy taka no, bycza 300 poradzi sobie z tak małą.
Nawet nie przestawiam, słuchajcie, nawet nie wiem, na jakich ustawieniach nie przestawiam ustawień multiplikatora, tak? Sprawdzę tylko, czy zjeżdża płynnie i rzucam cykadą.
Z ikadem, zobaczcie. Jakbym miał porównać, bo przed chwilą pokazywaliśmy Wam kołowrotek 150, to rzuciłem nim 5 metrów może bliżej tym kołowrotkiem, co?
I mimo tego, że to jest taka kubatura kołowrotka, gruba plecionka, to zobaczcie, jak to lata.
I taka gruba plecionka, tutaj mam plecionkę 0,28, tak?
Jak widzicie, słoneczko chyli się już ku zachodowi, także my też kończymy. Zapoznajcie się z ofertą naszych multików. Zobaczcie, że naprawdę możecie dorwać super sprzęt w super cenie. Śledźcie nas, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczyska.
Nie będziemy skromni? W tych pieniądzach nie dostaniecie nic lepszego na rynku, szczególnie H2 w tym zakresie przynęt. To jest rozwalenie systemu, a jeśli chodzi o Krakena, to cena po prostu zmiażdżyła wszystkich i rzuciła na kolana. Elo mordy!